Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania wtorkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Tak dramatycznego obrazu sytuacji w ostrowieckim szpitalu nie spodziewał się nikt z obecnych na ostatniej sesji Rady Powiatu Ostrowieckiego. Poza rekordowo wysokim zadłużeniem za rok ubiegły, sięgającym prawie szesnastu milionów złotych, okazało się, że prognozy na ten rok zapowiadają jeszcze większy deficyt, szacowany nawet na dwadzieścia cztery miliony złotych oraz nadwykonania warte pięć milionów złotych. A to wszystko w sytuacji, kiedy ostrowiecka lecznica ma najniższy i nienegocjowany przez poprzednią dyrekcję ryczałt spośród szpitali o podobnym profilu.
Czy do protokołu numer dziesięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście z dnia siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku Państwo radni zgłaszają jakieś uwagi, zapytania?
Już pierwsza, podana przez pełniącą do końca kwietnia obowiązki dyrektora lecznicy, a jednocześnie główną księgową informacja potwierdzająca wysokość ubiegłorocznego zadłużenia szpitala, a więc kwota szesnastu milionów złotych, budzi zaniepokojenie.
W związku z brakiem uwag wnoszę o przyjęcie wyżej wymienionego protokołu.
Tym bardziej, że prognozy na ten rok są jeszcze bardziej pesymistyczne.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem?
Nie mam dla Państwa korzystnych informacji na dwa tysiące dziewiętnasty rok, ponieważ na podstawie podsumowania i bilansu za dwa tysiące osiemnasty rok, na podstawie analizy finansowo-ekonomicznej biegłego rewidenta oraz, przykro mi to mówić, ale złych podejmowanych decyzji zarządczych w dwa tysiące osiemnastym roku lub ich po prostu brak, bo do tego też trzeba podejść racjonalnie, bez szybkiego, restrykcyjnego i głębokiego programu restrukturyzacyjnego prognoza wyniku będzie blisko dwadzieścia cztery miliony straty, proszę Państwa, w tym roku. To jest zatrważające, co, co nas czeka. I z czego to się wzięło? Dlatego, że ten wynik, proszę Państwa, prognozowana ta strata, to jest na podstawie wszystkich decyzji podejmowanych w dwa tysiące osiemnastym roku.
Ale lista horrendalnych wzrostów kosztów jest bardzo długa i czasami trudna do wytłumaczenia, jak na przykład koszty z tytułu wynagrodzeń.
Kapitał ludzki zatrudniony w Z O S to nie są tylko umowy zlecenia i, umo- i stosunek pracy, czyli umowy o pracę, tylko również kontrakty lekarskie. Wzrost wynagrodzeń z tytułu tych kontraktów lekarskich to jest ponad cztery miliony do dwa tysiące siedemnastego roku. Ponad milion siedemset wzrost, y, proszę Państwa, tak zwanych usług medycznych obcych. Ale tutaj też nam się pojawia kapitał ludzki, dlatego że w tej pozycji kosztowej y, są umowy z lekarzami tak zwane proceduralne, czyli generalnie taki lekarz ma umowę podpisaną z Z O S-em, który przyjeżdża, jest tak zwanym operatorem, czyli wykonuje operację, ma od tego y, Procent naliczany.
Więcej wydano na sprzęt jednorazowy czy wyżywienie. O transporcie i wydatkach na wynajem oraz dzierżawę nie wspominając.
Mamy ponad pięćset sześćdziesiąt tysięcy wzrost kosztu zakupu sprzętu jednorazowego. Ponad dwieście dwanaście tysięcy progresu kosztowego dotyczącego leków i środków opatrunkowych. Ponad sto czterdzieści siedem tysięcy wzrostu zakupu żywności. Ponad siedemdziesiąt tysięcy wzrostu usług obcych do wzór mienia. Ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy wzrostu usług obcych transportowo-spedycyjnych. Ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy wzrost materiałów od, na pozycji odczynniki, to znaczy, że wykonywało się również więcej badań. Ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy wzrostu z tytułu najmu i, i dzierżawy.
Okazało się także, że aż o trzydzieści trzy tysiące złotych wzrosły wydatki szpitala na materiały biurowe. Rok dwa tysiące osiemnasty to także wzrost kosztów finansowych, takich jak obsługa długu czy zaciągnięcie kolejnej pożyczki na spłatę wcześniejszych zobowiązań.
Przedstawiłam wielkość kosztów poniesionych w dwa tysiące osiemnastym roku. Ponad czterysta tysięcy zapłaconych odsetek z tytułu niepłacenia w terminie zobowiązań, czyli faktur. Ale to nie wszystko, proszę Państwa, bo to niepłacenie w terminie zobowiązań generuje nam w ślad za tym kolejne koszty, bo jest ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy zapłaconych kosztów egzekucyjnych z tytułu nakazów zapłaty. Czyli koszty obsługi długu, inaczej mówiąc, ponieważ jest nakaz zapłaty, tam są wszystkie koszty egzekucyjne dotyczące opłat sądowych, yy, pełnomocników. I proszę Państwa, w lutym była decyzja o zaciągnięciu pożyczki w firmie Siemens Finance w celu uregulowania i spłaty zobowiązań wymagalnych. Na okres trwania pożyczki jest pięć lat. Tam zostało to uregulowane w części, ale te zobowiązania wymagalne wtedy w lutym to były, proszę Państwa, zobowiązania dotyczące faktur za dwa tysiące siedemnasty rok i po części dwa tysiące szesnasty. W związku z tym to tak naprawdę zmieniło tylko formę zadłużenia.
W efekcie niemal każdy szpitalny oddział zanotował w ubiegłym roku straty. Ale nie byłoby takiej sytuacji, gdyby dyrekcja lecznicy zadbała o wzrost przychodów, chociażby z N F Z-u.
Nikt o te przychody w ZOZ-ie nie dbał, bo proszę Państwa, wielkość kontraktu w dwa tysiące osiemnastym roku w Ostrowcu była osiemdziesiąt trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt siedem, w Sandomierzu prawie osiemdziesiąt dziewięć milionów, a w Starachowicach dziewięćdziesiąt siedem milionów czterysta osiemdziesiąt dwa. Teraz, proszę Państwa, proszę zobaczyć różnicę na kontrakcie w dwa tysiące osiemnastym roku. Przy czym kontrakt na dwa tysiące osiemnastym roku jest, proszę Państwa, Prognozowany w dwa tysiące siedemnastym przez N F Z. Więc N F Z przysyła pewne protokoły, gdzie można negocjować, powoływać się na wszystkie procedury, na ilość mieszkańców, bo jaki jest, proszę Państwa, zaludnienie powiatu ostrowieckiego do starachowickiego? To jest kilka tysięcy osób. To jest po prostu niewiarygodne, że nikt z dyrekcji absolutnie nie pochylił się nad przychodami, bo gdyby tak było, to również wynik przy takim wzroście kosztów by był o wiele mniejszy.
Ale zaniedbania czy zaniechania dotyczyły nie tylko sfery finansów. Brakowało uregulowań, które rzutowały na pracę, a potem ocenę lecznicy.
Rozwiązanie problematycznej kwestii dotyczącej procedury tak zwanej Rapid Alert G L trzy. I tutaj, proszę Państwa, no przepraszam, ale znowu trup wyleciał, nad którym należało się pochylić, dlatego że ta procedura to jest absolutnie stricte związana z ratowaniem życia ludzkiego. To jest, proszę Państwa, procedura, która dotyczy apteki i wydawanych leków z tak zwanej grupy drugiej, o ile ja dobrze pamiętam, i ona, one mogą być tylko wydawane przez magistra farmacji, czyli na przykład jeśli ktoś, szefowa O I T U powie, że jest zapalenie mózgu, to w, w nocy o północy ta osoba, taki magister farmacji musi być pod telefonem i to nigdy nie było ym, rozwiązane. Żaden dyrektor nie pochylił się nad tym, y, a to, proszę Państwa, jest bardzo ważne przy certyfikacji, bo za to, że nie było tej rozwiązanie, rozwiązanego tego problemu, szpital nigdy nie dostawał punktów w akredytacji.
Dlatego teraz najważniejszymi działaniami jest szukanie oszczędności i zwiększanie wpływów, jak chociażby z tytułu wszczepiania endoprotez o milion siedemset tysięcy złotych czy o dwa miliony złotych w ramach ryczałtu. Pierwsze efekty już widać.
Udało się nam zmniejszyć stratę za luty w stosunku do stycznia o osiemset trzydzieści sześć tysięcy sześćset trzydzieści przecinek osiemdziesiąt sześć w relacji do stycznia. Zmniejszenie straty za marzec również prawie dziewięćset tysięcy w relacji do miesiąca stycznia, w relacji do lutego niedużo, proszę Państwa, bo tylko sześćdziesiąt dwa tysiące, ale tutaj trzeba powiedzieć, że wzrost kosztów rodzajowych był prawie czterysta tysięcy. To i tak udało nam się absolutnie do lutego jeszcze obniżyć. Co udało się jeszcze, proszę Państwa? Wyoptymalizować i usprawnić przepływy magazynowe. Obniżenie porozumienia z lekarzami o pięćset złotych na osobę od marca do maja. Udało się nam porozumieć. Ja serdecznie z tego miejsca dziękuję związkom zawodowym lekarzy, którzy naprawdę racjonalnie i realnie ze mną rozmawiali o konkretnych wyliczeniach i o sytuacji szpitala, za co jestem bardzo wdzięczna, naprawdę poczuwają się.
Oszczędności w przedmiotowym okresie blisko sto tysięcy złotych na wszystkich przetargach dzięki wprowadzeniu narzędzi kontrolnych. Tutaj, proszę Państwa, zobligowałam wszystkich, wszystkie osoby, które robią specyfikacje, również i zamówienia publiczne. Przeglądam również z nimi. Ja tu z tego miejsca również dziękuję pani kierowniczce apteki, która też stanęła na wysokości zadania i, i zamówieniom publicznym, bo to jest bardzo ważna sprawa. Zawsze to kilka tysięcy jest uratowanych.
Radni dopytywali między innymi o powody powstania tak dużych strat na oddziałach czy kontrakty z Carintem.
Dotychczas w poszczególnych latach ten wynik finansowy ujemny, można powiedzieć, był na kilku oddziałach. Nie było tak, że występował prawie tutaj według przedstawionej tej analizy występuje on na prawie, można powiedzieć, na każdym oddziale. Chciałem zapytać, no bo tutaj jest to zestawienie już takie tabelaryczne, czy były w ogóle prowadzone jakieś analizy w tym okresie tych trzech miesięcy, co było przyczyną powstania tych strat na tych oddziałach? To by było jedno pytanie i drugie mam takie, podczas no, dyskusji, która odbyła się w, po przyjęciu tutaj, można powiedzieć, przez panią dyrektor pełnienia p-, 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 obowiązków dyrektora szpitala, mówiła pani, o, że miała pani zastrzeżenia co do y, spół-, spółki Carint, co do y, wy-, wy-, wykazanych tam faktur, aneksów i miały być przeprowadzone z tą spółką Carint takie rozmowy.
Największym czynnikiem kosztotwórczym okazały się wynagrodzenia, które na niektórych oddziałach przekraczały nawet całkowitą wartość przychodów. Oczywiście przy zwiększonych wpływach te relacje byłyby prawidłowe.
Ten wskaźnik, o którym program naprawczy mówił, żeby zniżyć go do sześćdziesięciu procent, obniżyć, on odpowiednio na oddziałach naprawdę jest, no można powiedzieć, oszałamiający, bo wstępne, wstępna analiza na przykład na oddziale ginekologicznym położniczym wykazała wskaźnik dziewięćdziesiąt dwa procent, czyli w dziewięćdziesięciu dwóch procentach, bo jeśli mamy sto procent przychodów, to dziewięćdziesiąt dwa procent stanowią koszty wynagrodzeń, natomiast chirurgia sto szesnaście. Mam tylko dwa takie akurat przy sobie, dlatego że jest to pełen plik i tutaj w programie naprawczym jak najbardziej słusznie założo-, założono, że te wynagrodzenia jednak stanowią bardzo znaczący wpływ również i na oddziałach.
Co do relacji z Carintem nie ma zagrożeń dotyczących braku współpracy.
Przeprowadzone czasem i burzliwe obrady, yy, dyskursy doprowadziły do tego, że rzeczywiście pacjenci mają yy, inwazję kardiologiczną zapewnioną. Yy, Jest podpisana umowa od pierwszego marca na świadczenia z inwazji kardiologicznej. Mamy przejść do kolejnych rozmów właśnie po korekcie N F Z-u.
Bardzo dosadnie o zaangażowaniu zarówno byłego zarządu powiatu, jak i byłego dyrektora szpitala, a raczej jego braku w działaniach na rzecz ratowania ostrowieckiego szpitala, wypowiedziała się obecna starosta ostrowiecki.
I tu pani dyrektor użyła bardzo dobrego sformułowania. Mamy apogeum. A co to oznacza? To oznacza, że ta Rada Powiatu, ten zarząd powiatu, którego jestem starostą, musi wziąć za siebie, na siebie wszystkie zaniedbania lat poprzednich. To przykre, że przez ostatnie dwa lata, szczególnie dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty rok, nie zrobiono nic, żeby pomóc temu szpitalowi. Słuchając tego wystąpienia oraz znając wiele materiałów, wiele analiz, które wykonała pani dyrektor, nasuwa się jedno tylko sformułowanie. Nikomu na niczym nie zależało. Szpital tonął, ale dla ceny może spokoju społecznego. Po co mieć problemy, po co te problemy załatwiać, roztrząsać, jeździć, prosić się. Po prostu tak trwano. Niestety dwa tysiące osiemnasty rok i ta strata, którą zafundował nam szpital, położyła się cieniem na całej tej kadencji. Tu, proszę Państwa, czekają nas bardzo ciężkie decyzje i mówię to do całej Rady. Jeszcze raz powiem, że mam pretensje do poprzedniego zarządu i do pana starosty Dudy za to, że niczym się nie zajmował. Prześledziłam wszystkie protokoły z posiedzeń zarządu powiatu. Po prostu przyjmowano informacje i fajnie dalej. Wiedząc, jaka już jest strata szpitala, ku mojemu zdumieniu pan były dyrektor dostał jeszcze podwyżkę. No chyba dostał tą podwyżkę w lipcu za bardzo dobrą pracę. Nieskorzystanie z tych dwudziestu milionów środków unijnych to naprawdę woła zgrozę. Inne szpitale potrafiły to wykorzystać. Ile rzeczy można byłoby pozyskać, ile rzeczy można byłoby zrobić. Nie powstał żaden program. To my w tej chwili szukamy jakichś resztek, bo to już jest po rozdaniu. Może coś z tego wyjdzie, ale pieniądze te prawdziwe to już przeszły. Zadaliśmy sobie pytanie, czy ktoś jeździł do N F Z-u, czy o cokolwiek występował. Niestety, proszę Państwa, nie było takich wystąpień. Zresztą Państwo widzieliście po tym kontrakcie, po tym ryczałcie, który dostaliśmy na dwa tysiące dziewiętnasty, na dwa tysiące osiemnasty roku. Teraz jest to rozpaczliwa walka. Szpital ma potencjał i szpital może z tego wyjść. Ale te kroki, ciężkie kroki, które czekają szpital, niestety odpowiedzialnością za to muszę obciążyć poprzednią Radę Powiatu, poprzedni zarząd i poprzedniego dyrektora.
Ten ogrom pracy, a przede wszystkim znalezienie wyjścia z tak trudnej sytuacji będzie ciążył na nowo wybranym dyrektorze lecznicy, którego poszukuje się już w drugim konkursie na to stanowisko. Jego rozstrzygnięcie ma nastąpić w drugiej połowie tego miesiąca.
Już zaczyna się realizacja projektu Piknik Rozmaitości w ramach tegorocznego budżetu obywatelskiego. Pomysłodawcy projektu zapraszają wszystkich chętnych do udziału w warsztatach tanecznych.
Już jutro rozpoczynają się warsztaty taneczne, które będą przygotowywały do turnieju tańca towarzyskiego, jaki odbędzie się w czerwcu w ramach realizacji projektu Piknik Rozmaitości.
Tradycje turniejów tańca towarzyskiego w Ostrowcu sięgają ponad trzydziestu lat, ale to były turnieje dla dzieci i młodzieży. Teraz po raz pierwszy będzie wydarzenie taneczne tańca towarzyskiego skierowane dla osób dorosłych i dla seniorów w dwóch kategoriach. czterdzieści, powyżej czterdziestu lat do pięć-, do pięćdziesiątego piątego roku i powyżej pięćdziesiątego piątego roku w dwóch kategoriach, początkujący i zaawansowany, i będzie jeszcze wyłoniona grupa seniorska. My zakładamy, że w trakcie tych warsztatów nie będziemy się uczyli stricte tańca, tylko będziemy się przygotować do tego turnieju, bo turniej jest zaplanowany na ósmego czerwca tutaj w centrum, w C K U, i w tym turnieju wezmą udział wszyscy ci, wszystkich mieszkańców Ostrowca zapraszamy, którzy już mieli jakiś kontakt z tańcem, którzy znają te podstawowe tańce towarzyskie. Natomiast same te warsztaty mają na celu przygotować wszystkich chętnych ostrowczan do tego turnieju. Zapraszamy nie tylko pary, bo taniec towarzyski to jest tańcem w parach, ale również singli. Jeśli są jakieś zainteresowane panie, panowie, zapraszamy, postaramy się tutaj pomóc, skojarzyć po to, żeby się wspólnie pobawić i pokazać młodszemu pokoleniu, że na taniec nigdy, na naukę tańca nigdy nie jest za późno.
Do udziału w warsztatach i w turnieju tanecznym zapraszają szczególnie ostrowieccy seniorzy.
No bo taniec to właśnie ruch, zastępuje jak gdyby gimnastykę, bo nie wszystkie formy ćwiczeń takich gimnastycznych seniorzy mogą uprawiać, a taniec to właśnie ruch wszystkich jak gdyby tutaj części ciała i y, możliwość poznania innych osób, przebywanie w towarzystwie osób y, o takich samych zainteresowaniach.
Cały pomysł zorganizowania turnieju tańca pochodził od seniorów, no, uczestniczących w aktywnym seniorze, ale oczywiście działających w różnych organizacjach seniorskich, klubach w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. I ja tu, jeśli mogę, to apeluję do seniorów, takich sześćdziesiąt pięć plus, którzy uczestniczyli w aktywnym seniorze, którzy tańczą właśnie w tych organizacjach seniorskich, żeby podjęli wyzwanie, żeby się zdecydowali na wzięcie udziału w tym turnieju, żebyśmy mogli stworzyć kilka par, które w tym turnieju wystąpią.
Pierwsze zajęcia taneczne odbędą się już jutro.
ósmego maja o godzinie szesnastej trzydzieści w Publicznej Szkole Podstawowej numer pięć, gdzie swoją siedzibę ma Studio Nauki Tańca Twist. Tam zapraszamy wszystkich zainteresowanych Na spotkanie organizacyjne. I oczywiście te warsztaty są bezpłatne, ponieważ wszystko odbywa się w ramach projektu realizowanego z kolei w ramach budżetu obywatelskiego.
Mieszkańcy bloku numer czternaście przy ulicy Radwana już niedługo nie będą korzystali z term. Do ich mieszkań zostanie doprowadzona centralna ciepła woda z miejskiej sieci Mecu. Jest to ostatni budynek w zasobach Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki, w którym do podgrzania wody służyły piecyki gazowe.
Budowa centralnej ciepłej wody i cyrkulacji w budynku przy ulicy Radwana czternaście już trwa. Na ogólną liczbę dziewięćdziesięciu dziewięciu mieszkań chęć korzystania z centralnej ciepłej wody zadeklarowali użytkownicy dziewięćdziesięciu dwóch lokali. Jest to najlepszy wynik z trzech budynków, w których spółdzielnia wykonywała przebudowę instalacji. Zakończenie modernizacji sieci planowane jest na koniec czerwca bieżącego roku. Likwidacja term to oczywiste korzyści dla mieszkańców. Niesprawne piecyki gazowe i wadliwa instalacja były często przyczyną ulatniania się czadu, co doprowadza do poważnych zatruć, a nawet śmierci. Mieszkańcy wieżowca numer czternaście przy ulicy Radwana już nie będą musieli obawiać się o swoje zdrowie, bowiem instalacja centralnej ciepłej wody jest w stu procentach bezpieczna. Demontaż piecyków gazowych i podłączenie mieszkań do miejskiej sieci to również wymierne korzyści dla spółdzielni mieszkaniowej Krzemionki, która nie będzie musiała wykonywać dwa razy do roku przeglądów przewodów spalinowych. Użytkownicy, którzy na dzień dzisiejszy nie wyrazili zgody na likwidację term, będą mogli podłączyć się do miejskiej sieci w przyszłości. Jednak, aby korzystać z centralnej ciepłej wody, będą zmuszeni we własnym zakresie zlecić wykonanie prac w oparciu o opracowany przez spółdzielnię projekt. Przy tej inwestycji Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki korzysta z dofinansowania z miejskiej energetyki cieplnej w wysokości tysiąca pięciuset złotych brutto na jedno mieszkanie. Pozostałe koszty demontażu piecyków i wykonania instalacji pokryte zostaną z Funduszu Remontowego Nieruchomości numer dwanaście i czternaście przy ulicy Radwana. Całość prac to koszt dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Warto przypomnieć, że w ostatnich czterech latach w blokach numer pięć i numer dwadzieścia cztery na osiedlu Ogrody także została wykonana nowa instalacja centralnej ciepłej wody.
Siatkarki S M S-u K S Z O nie awansowały do półfinałowego turnieju o wejście do drugiej ligi piłki siatkowej kobiet. W Warszawie w hali Osir Włochy przez trzy dni walczyły z udziałem gospodarza A Z S L Z W Warszawa, M K S Chełmiec Wałbrzych oraz M K S Sokół Mogilno.
Juniorki z S M S K S Z O nie mogą zaliczyć do udanych udziału w turnieju o awans do grona najlepszej ósemki ubiegającej się o awans do drugiej Ligi Kobiet. Nasz zespół przegrał wszystkie spotkania z M K S Chełmiec zero do trzech, z A Z S L S W Warszawa jeden do trzech i z M K S Sokół Mogilno też jeden do trzech.
Pomimo trzech porażek i braku awansu do ścisłego finału, trenerzy Rafał Dytkowski i Iwona Kosiorowska podkreślali, że siatkarki były zdecydowanie najmłodszym zespołem. Nasze dziewczęta pokazały się z dobrej strony, a wszystkie mecze miały bardzo wyrównany przebieg.
Teraz to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.